Dwie bardzo ważne umowy. Pierwsza podpisana z firmą z Hiszpanii na dostawę piętnastu systemów radarowych. To są systemy bardzo oczekiwane przez Wojsko Polskie, systemy bardzo oczekiwane przez naszych lotników, naszych dowódców, tych wszystkich, którzy obsługują lotniska wojskowe, tych wszystkich, którzy czekają na te najnowocześniejsze radary, które pozwolą obserwować niebo bezpiecznie, żeby startowały i lądowały samoloty. Jak, jak Państwo wiecie, w niedługim czasie przyjadą do nas, przylecą do nas najnowocześniejsze samoloty, w tym między innymi F trzydzieści pięć. To jest kontrakt na ponad miliard złotych, na miliard złotych i sto milionów. To jest bardzo ważny kontrakt, który był negocjowany przez wiele, wiele, wiele miesięcy. Oczywiście wygrała firma najlepsza, która dała najlepsze warunki, która wypełniła te wszystkie zobowiązania postawione przez Wojsko Polskie i postawione przez Agencję Uzbrojenia. Druga z umów jest też bardzo ważna, bo to jest, przypomnę, jest umowa ramowa z firmą W B Electronic na czterysta zestawów. W zestawie są cztery drony, czyli na tysiąc sześćset dronów. To jest kolejna umowa wykonawcza, za którą też bardzo dziękuję i nieraz dziennikarze pytają, dlaczego tak ta umowa ramowa jest często zawierana i poszatkowana na jakieś mniejsze części. Ano dlatego, że firma W B Electronic i Agencja Uzbrojenia czerpie z doświadczeń tych tragicznych na Ukrainie. Dlatego też te systemy, które w tej chwili kupujemy, są najbardziej nowoczesne, najbardziej zmodernizowane, które najlepiej będą służyły Wojsku Polskiemu. W przyszłym roku ten budżet zwiększamy do cztery przecinek siedem dziesiątych procent P K B. Ja prowadzę tutaj liczne rozmowy z delegacjami z różnych krajów. Każdy dopytuje, jak wy to robicie. Dlatego, że zazwyczaj te budżety państw NATO oscylują wokół dwóch procent P K B. Polska musi się zbroić, armia polska musi być najlepiej wyposażona i to dzisiaj też między innymi te dwie umowy powodują zwiększenie bezpieczeństwa obywateli polskich i powodują, że następuje modernizacja armii polskiej. Chcę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować tutaj zebranym i jednocześnie Państwu powiedzieć, że nie zwalniamy tempa. W dalszym ciągu będziemy podpisywali następne umowy. Myślę, że pod koniec roku możecie Państwo też oczekiwać tych jeszcze naj-, największych umów, a jakich to będziemy w kontakcie i będziemy Państwa na bieżąco informować. Jeszcze raz chcę bardzo serdecznie podziękować.
Dziękuję, panie ministrze.